Fotografie i obrazy utrzymane w konwencji reportażu. To można już oglądać na wystawie w Ośrodku Działań Artystycznych przy ulicy Sieradzkiej. Autorami prac są Bogusław Maria Piasecki i Małgorzata Rymkiewicz.
Prace fotograficzne i obrazy to efekt podróży do Indonezji, kraju wulkanów, gór, oceanu, kraju bajecznie kolorowego. Tu inspiracji, jak mówili Bogusław Maria Piasecki i Małgorzata Rymkiewicz, nie brakowało. Obrazy inspirowane podróżą autorstwa Piaseckiego zaskakują widza przede wszystkim kolorem. Artysta umiejętnie oddaje atmosferę chwili, tworząc z obrazów kadry reportażu.
Trudno by było mi to przekazać taką abstrakcyjną refleksją, bardziej taką dziennikarską, jak ja to nazywam. To trochę tak, takie dziennikarskie malarstwo.
Podobnie jest ze zdjęciami Małgorzaty Rymkiewicz. Te również utrzymane są w konwencji reportażu, natomiast one stają się malowniczymi obrazami, na których w punkt uchwycony jest koloryt Indonezji. Podczas wernisażu widzowie zostali wciągnięci przez artystów w świat dziki, pozbawiony wygód i nowej technologii. Zostają wciągnięci w świat szczęśliwy, świat uśmiechniętych ludzi.
Ludzie bardzo życzliwi, mili, gościnni, uprzejmi. Przepiękne miejsce na ziemi.
Na wystawie można zobaczyć też filmy, które artyści nagrali podczas podróży. Dzięki nim widz może nie tylko zobaczyć, ale i wsłuchać się w indonezyjski klimat oraz poczuć się jak w podróży. A podróż do Indonezji w Ośrodku Działań Artystycznych można odbyć do 13 marca.